Witajcie moi kochani. Wyjęłam właśnie dla nas wszystkich kartę na 29 lipca. Jest to czytanie ogólne, przeznaczone dla nas wszystkich, więc oczywiście nie z każdym z nas będzie ono rezonować w pełni. Dlatego zapraszam Was na prywatne czytania przeznaczone specjalnie dla Was, dla Ciebie i na prywatne kursy Tarota. I na 29 lipca wyszła nam bardzo pozytywna karta As Mieczy. Ta karta mówi o tym, że tego dnia rozmowy, przemyślenia, ale już takie końcowe z reguły, prowadzące do jakichś wniosków, do jasności, do klarowności, będą ważne. Ta karta mówi o ważnych decyzjach, postanowieniach, o jakimś zwycięstwie, które tego dnia możemy odnieść. Być może dostaniemy jakąś pozytywną decyzję w jakiejś naszej sprawie, jakieś orzeczenie, jakiś sprawiedliwy osąd i odniesiemy zwycięstwo. Możemy też coś zrozumieć, doznać olśnienia, uzyskać klarowność w jakiejś sprawie. Teraz już wiemy, co robić, jak działać. Coś zrozumieliśmy i możemy przystąpić do działania. Ogólnie rzecz biorąc, rozmowy wszelkiego rodzaju mogą być ważne tego dnia. I to takie istotne rozmowy. Mogą one dotyczyć zarówno naszych spraw zawodowych i negocjacji, które będą udane, jak i spraw osobistych, rodzinnych. Generalnie może być to coś dla nas bardzo dobrego, co da nam jasność i poczucie jakby zwycięstwa, że coś poszło dobrze, że teraz już wiemy, co robić, że możemy już podjąć decyzję. Jeśli się wahaliśmy, nie wiedzieliśmy, no to teraz już wiemy. As mieczy może mówić również o jakichś zabiegach lub operacjach tego dnia, które również zapowiadają się pomyślnie dla nas lub dla kogoś z naszych bliskich. Może także mówić o tym, że zobaczyliśmy jasno jakąś sytuację, odkryliśmy jakiś fałsz, na coś spojrzeliśmy w inny sposób, z nowej perspektywy, ujrzeliśmy coś w nowym świetle i teraz to odcinamy, żeby już dłużej nie miało miejsca w naszym życiu, ponieważ zrozumieliśmy, że nie było to dla nas dobre.
Jeżeli chodzi o przesłanie od jednorożców na 29 lipca, wyszła nam karta Uczciwość. Zaraz tutaj przeczytam więcej. Uczciwość w końcu zostanie wynagrodzona. I zobaczymy, co tutaj jeszcze jest na ten temat. Uczciwość. Karta ta przypomina, że powinieneś zachować swój honor bez względu na pokusy i wyzwania, przed którymi staniesz. Na twoją prawość jednorożce odpowiedzą nagrodami, o jakich nawet nie marzyłeś. I afirmacja dla nas na 29 lipca. We wszystkich moich działaniach kieruję się honorem i prawością. Tak więc, kochani, karta Uczciwość jako przesłanie od jednorożców w połączeniu z asem mieczy może mówić o tym, że nasza postawa, w której będziemy kierować się właśnie uczciwością, prawością, prawdomównością, może nam bardzo pomóc w zwycięstwie, które widać w karcie As mieczy, w tym, że kogoś do czegoś przekonamy, a może nawet przekonamy kogoś do nas, że coś zweryfikujemy, że uzyskamy sprawiedliwy wyrok, sprawiedliwe orzeczenie, że po prostu ktoś nas zrozumie, sprawiedliwie potraktuje. Tak więc, kochani, bądźmy uczciwi, kierujmy się honorem i prawością, a jednorożce nas w tym wesprą, nam w tym pomogą. Trzymajcie się, moi kochani. Do usłyszenia. Pa, pa.